Dzień dobry, witam Was, ryby. Robimy teraz czytanie, co dobrego idzie do ryb, tak? Rozdałam tutaj już karty, były potasowane. No i powiem Wam teraz, co idzie do Was dobrego. W tle czytania macie jakiś nowy początek. Nowy początek, nowy etap, coś, coś nowego, świeżego, coś się będzie zaczynać, coś może już u niektórych się zaczyna dziać, coś takiego młodego, nowego, tak? I um, przechodzimy do, do kart, do rozkładu. E, macie pierwsza karta w rozkładzie, jest to karta ryb. Być może u niektórych z Was pojawią się osoby, jakaś osoba spod znaku ryb, która będzie dla Was, dla Was ważna, ale pewnie to nie dla wszystkich. Tutaj jakieś, macie jakieś, widzę jakieś, jakieś dojrzewanie, jakieś dojrzewanie, jakaś taka ewolucja, zmiany. Karta ta pokazuje, jest tutaj, pokażę Wam, jest pies i wilk. Pies i wilk e, mają różne spojrzenia, tak? Pies jest bardzo przyjaźnie nastawiony, a wilk jest nastawiony groźnie. I tutaj jest tak jakby wasza, będziecie tak może budować swoją osobowość, tak? Tak jakby na nowo, czyli zależnie od tego, którą drogą pójdziecie, czy w stronę bardziej psa, czy wilka, musicie jakoś w ogóle przejść koło tych, koło tych zwierząt, tak? I wasza reakcja, to jak wy zareagujecie, to będzie miało wpływ, jak te zwierzęta na was zareagują, tak? Czyli tu jest takie, takie to powiązanie. Musicie znaleźć drogę, aby w obecnym stanie, w którym jesteście, przejść koło tych zwierząt, przejść koło nich i następnie przepłynąć, tu jest wodospad, przepłynąć w górę pod prąd, tak jak łosoś, pod, w górę wodospadu i płynąć pod prąd i docieracie do światła, tak? I tam jest takie, takie światło, takie piękne e, światło, które e, na was, na was czeka i później tam dalej docieracie do, do księżyca. I jak już dotrzecie do tego księżyca, to jesteście tacy, tacy bogaci w jakieś doświadczenia, jakieś takie e, twórcze inspiracje. Czyli tutaj to jest taka karta wychodzenia mm, takiego troszkę poza rzeczywistość, takiego, taka właśnie karta dojrzewania, jakiejś ewolucji, tak? W takim znaczeniu. No ale Dla niektórych z Was może też być, bo księżyc to są jakieś tajemnice, tak? Może być coś takiego, że dla niektórych z Was dowiecie się czegoś, tak? Jakaś tajemnica wyjdzie na jaw, coś, dowiecie się coś, czego nie wiedzieliście, co było skrywane, ale to będą jakieś dobre informacje, coś, coś, coś dobrego, tak? A później kolejną kartą jest tutaj taka tęsknota, tęsknota, takie wspomnienia, wspomnienia jakiejś przeszłości, tak? Wspomnienia z przeszłości i takie, to są takie, takie miłe wspomnienia, miłe wspomnienia, bo tutaj te kielichy są, każdy jest przepełniony pięknymi kwiatami i tu jest takie, takie rozmyślanie, taka nostalgia i no być może niektórzy z Was będą wspominać jakąś osobę z przeszłości, tak? Być może tutaj jakiś jest ktoś, nie wiem, ktoś, ktoś powróci albo ktoś zjawi się, z kim nie mieliście dawno kontaktu i w jakiś sposób się z Wami skomunikuje. I będzie tutaj jakaś, jakaś łączność z Wami, tak? I będziecie, w ogóle będziecie to, coś będziecie miło, miło wspominać i to będzie, będą takie, takie wspomnienia, takie, takie beztroskie, bardzo takie mm, pozytywne, takie, takie jak dziecinne, można nawet powiedzieć. Ale są miłe i tutaj są one związane no, z tą osobą, która, która się może tak pojawić, tak? Kolejna karta, to tutaj macie szansę na, na coś, na coś nowego. Jest jakiś nowy pomysł, jakaś inspiracja. Macie taki nowy pomysł, inspiracja, no, taki moment olśnienia, tak? Dostajecie takiego przebłysku w głowie na jakiś temat i tak jakby nowe, nowe spojrzenie na coś. I to jest karta, która mówi o szansach na, na coś dobrego. Jakieś macie ogromne możliwości, tak? Jest jakiś nowy pomysł, inspiracja nowa czymś i to wszystko tak spada na Was nieoczekiwanie, dosłownie jak grom z jasnego nieba, taki moment olśnienia. I tutaj y, zobaczycie taką drogę do, do nowego świata, takie nowe postrzeganie czegoś, nowe zrozumienie. I to, to jest as, a, i on zapowiada, zapowiada ogromną szansę na, na rozwój, na zmianę. To jest bardzo dobra karta, tak? Czyli dostaniecie tutaj jakiegoś takiego pstryczka w głowie.
I to słońce Wam zaświeci i będzie taka, taka szansa, szansa na zmianę, jakiś przebłysk, coś Wam się tutaj zapali w głowie i, i będą szanse na zmiany, na pójście do przodu, na rozwój. Super karta, tak? Później kolejne dwie, dwie karty, no to jest dużo, no, jakieś imprezowanie, jakieś przyjemności życiowe Was, Was czekają. Tutaj już pewnie po tej kwarantannie e, będzie mm, takie cieszenie się e, życiem, tak? Tutaj jest, są kielichy, no na obu kartach, kielichy e, przepełnione winem, e, no takie... Mm, niczego tutaj nie brakuje, tak? Jest taka obfitość, e, takie imprezowe, e, imprezowe chwile. No niektórzy tutaj będą tak no, ostro imprezować, e, bawić się, tak? Takie spotkania, spotkania towarzyskie, tutaj wyjścia. E, jak również e, dla niektórych z Was to takie cieszenie się e, drobnymi rzeczami, codziennością, dostrzeganie piękna, dostrzeganie piękna w tym, co, co Was otacza, co Was spotyka każdego dnia i takie docenienie tego i takie, takie szczęście, takie poczucie szczęścia z tym, z tym związane. No, taka ogromna radość, ogromna radość, celebrowanie, bardzo pozytywna energia i fajne emocje, naprawdę super. Także tutaj dużo fajnych chwil Was czeka. Karta zamykająca jest, mówi mi, że z czymś sobie poradzicie, z czegoś wyjdziecie, coś pokonacie, nie wiem, czy to będzie, ma związek z jakimś konfliktem z kimś, czy z jakąś no, tego typu sytuacją, może jakiś problem w jakiejś relacji ktoś ma z kimś. Tutaj wyjdziecie z tego zwycięsko, tak? Wychodzicie, triumfujecie, zwyciężacie, czyli to się skończy. To się, to się skończy wkrótce i e, no i wy e, wyjdziecie z tego cało, tak obronną ręką. Także macie bardzo, e, bardzo fajne karty. Bardzo dużo przyjemnych chwil i ta, e, ta szansa na, na zmiany, na coś nowego. Także no super karty. Życzę Wam, aby Wam się to spełniło jak, naj, jak najszybciej. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.